Witajcie. Ostatnio nagrywałam taki ogólny filmik o diecie osoby dializowanej. Dzisiaj skupię się na produktach, które mogą lub nie mogą jeść osoby dializowane. Z tym, że też pamiętajcie, zaznaczam od razu, te kwestie bez względu na to, czy macie dializy, czy macie jakieś inne problemy ze zdrowiem, konsultujcie przede wszystkim z lekarzem, bo on wam powie na podstawie waszych wyników i co możecie tak naprawdę jeść, a co nie, bo każdy, tak jak mówię, przypadek jest inny. I to, co będzie dobre dla jednej osoby, nie będzie dobre dla drugiej osoby. A wracając do tematu. Z grupy produktów zbożowych najlepsze dla osób dializowanych jest czerstwe pieczywo specjalne, takie bezbiałkowe, mąka pszenna, mąka ziemniaczana, także kasze czy ryże w ograniczonych ilościach. Natomiast przeciwwskazane do spożycia są słone paluszki, pieczywo wypiekane na proszku do pieczenia, czy także pieczywo razowe. Z grupy produktów mlecznych dopuszczalne jest mleko słodkie, zsiadłe, kefir, ser twarogowy, tylko też pamiętajcie, że mleka w płynie, czy kefiry, czy zsiadłe są płynami, więc tutaj też uważajcie. Z kolei przeciwwskazania są na sery żółte czy sery topione. Z grupy mięsa, ryb i wędlin dopuszczalne są wszystkie chude gatunki typu wołowina, cielęcina, kurczak. Natomiast przeciwwskazane są konserwy mięsne, rybne z drobiu, ryby solone, marynowane. Z masł najlepsze są masła świeże, które nie są solone. Natomiast no lepiej, żeby też nie spożywać śmietany. Z innych tłuszczy dopuszczalne są oleje sojowe, słonecznikowe, oliwa z oliwek, a najlepiej uważać na słoninę, smalec, boczek czy margarynę, no one są nie, niewskazane dla osób dializowanych. Z ziemniaków dopuszczalne są ziemniaki gotowane i puree, natomiast y, frytki, wszelkiego rodzaju ziemniaki, smażone placki ziemniaczane są niewskazane. Z warzyw i owoców no można jeść wszystkie warzywa i owoce, przede wszystkim świeże, surowe i gotowane. Z kolei lepiej nie jeść konserw, marynat czy warzyw solonych. Także lepiej nie jeść grochu, fasoli, soi, soczewicy. Yy, że tak powiem, słodkie dania, czyli cukier i słodycze. No najlepsze są dla osób dializowanych cukier, miód, dżem bez pestek. Z kolei lepiej ograniczać lub nie jeść czekoladę, słodycze zawierające różne tłuszcze, kakao czy orzechy. Z przypraw wolno jeść na osoby Dializowanym wszystkie łagodne przyprawy, typu cukier, sok z cytryny, koper zielony, kminek, majeranek, także sól, ale tutaj według zaleceń lekarza. Z kolei lepiej nie spożywać ostrych przypraw typu ocet, pieprz, musztarda, papryka, chrzan, Maggi czy kostki bulionowe. Z używek najlepiej lekka, naturalna kawa czy lekka herbata, ale też pamiętajcie, że to są płyny, więc tutaj też z ograniczeniem. Z kolei mocna kawa, mocna herbata czy alkohol są niewskazane, żeby po prostu dla swojego organizmu. To, tą, te dania dostałam u siebie na stacji dializ, więc tutaj wiadomo, no, każdy, tak jak mówię, przypadek jest inny. Tak samo, tak jak wspominałam, ja akurat na przykład z banany czy pomidory mogę jeść, z owoców czy warzyw, z kolei no, ktoś inny tego, tych produktów nie będzie mógł jeść. Ale tak jak mówię, konsultujcie wszystko z lekarzem, pytajcie swoich lekarzy, bez względu na to, czy macie kłopoty z nerkami, czy jakieś inne. Myślę, że to jest po prostu najlepsze niż konsultowanie w internecie. Także trzymajcie się ciepło. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście możecie zapytać mnie, ale przede wszystkim bazujcie na wiedzy lekarzy. Do zobaczenia.